Witajcie! Dzisiaj postanowiłam podzielić się z Wami wspomnieniami z naszej podróży na Majorkę, którą odbyliśmy z młodszym synem w sierpniu 2020 roku. Była to taka bardzo spontaniczna podróż, nie planowaliśmy wyjazdu, bo zwykle wolimy podróżować w zimie do ciepłych krajów, ale przez ten lockdown covidowy, przez to, że nie można było się nigdzie ruszać, nigdzie jeździć, to jak już tylko pojawiła się taka możliwość, bardzo chętnie z niej skorzystaliśmy, zarezerwowaliśmy sobie lot i udaliśmy się właśnie na Majorkę. Oczywiście musieliśmy przestrzegać protokołów wszelkich bezpieczeństwa, być w maskach w samolocie, na ulicach i praktycznie wszędzie, ale nie przeszkadzało nam to za bardzo i cieszyliśmy się, że mogliśmy tą okazję wykorzystać i gdzieś pojechać. I udaliśmy się z miejscowości Palma de Mallorca, ze stolicy, z lotniska, do takiego kurortu niedaleko, który nazywał się Palmanova. Palmanova jest to dosyć znany kurort, ma 3 plaże, bardzo piękne, duże i ogólnie było bardzo mało ludzi podczas pandemii. Nie czuć było, że jest to tak wielki zwykle kurort, do którego przybywają tysiące, tysiące turystów i osób. Było całkiem spokojnie. I tutaj jest właśnie widok z naszego mieszkania, które wynajęliśmy sobie na tydzień. I tutaj zdecydowaliśmy sobie pójść na spacer po górach pobliskich. Szliśmy sobie w środku dnia praktycznie. Było bardzo, bardzo gorąco, ale mogliśmy też podziwiać różne domy, wille po drodze, piękną przyrodę, zwierzynę. I tu właśnie w oddali widać już Palmanova, dosyć znany kurort. Niedaleko obok też jest taki bardzo głośny i hałaśliwy kurort zwany Magaluf, ale tam tylko zabłądziliśmy dosyć przypadkiem. Więc bardzo fajnie sobie spędzaliśmy czas. Syn bardzo lubił biegać o poranku, właściwie przed wschodem słońca wstawał i szedł na plażę i oglądał wschód słońca. Ja do niego później dołączałam. Ja właściwie pływałam chyba 3 razy dziennie. No, woda była cudowna i wspaniała.
Ciepła. Tak ciepłej wody to nie doświadczałam jeszcze, no być może kiedyś na Florydzie, ale no w Polsce na pewno jest o wiele zimniejsza, chłodniejsza woda, porównywalna z wodą w Hiszpanii w zimie. Także to było bardzo fajne pojechać rzeczywiście w lecie, aby też popływać, bo woda jest wspaniała. Widoki też tutaj bardzo fajne. To widzimy właśnie figi kaktusowe. Bardzo ciekawa roślinność śródziemnomorska. To jest Sierra de Tramontana. I widzimy też bardzo fajne, ciekawe śródziemnomorskie budownictwo. Tak, i bardzo wiele spacerowaliśmy, pływaliśmy, odpoczywaliśmy sobie przy basenie i na plaży. I ja uwielbiałam właśnie spędzać czas w wodzie, pływając, czytając, kończąc jakieś fajne projekty. Też bardzo często oglądaliśmy wschody słońca, zachody słońca nad tutaj właśnie zatoką. Bardzo, bardzo piękne. I Majorka jest to wyspa, największa wyspa w archipelagu Balearów na Morzu Śródziemnym. Zamieszkuje ją około 860 tysięcy mieszkańców. I głównym miastem i stolicą wyspy jest Palma de Mallorca. I bardzo dużo też kawiarni, restauracji, sklepów było zamkniętych z powodu pandemii, z powodu COVID-u. Ale też, no ale częściowo były otwarte i mogliśmy też cieszyć się lokalną kuchnią. Jedliśmy sobie paellę, którą widzieliście, zdjęcie widzieliście na początku. Jest to taki typowa potrawa z ryżu. Mogą być tam owoce, mogą być tam warzywa, fasola, czasem owoce morza. Taka typowa paella z królikiem i właśnie z rybami, z kurczakiem, z owocami morza, a my jedliśmy paelle wegetariańskie, bo bardzo takie lubimy, ponieważ nie jemy mięsa. Ale paelle nam bardzo, bardzo smakowały. I tak jak mówiłam już, chodziliśmy na spacery, pływaliśmy, czytaliśmy, odpoczywaliśmy, jedliśmy paelle, chodziliśmy po górach. I rzeczywiście nie było dużo turystów, było spokojnie. Widać było, że lockdown i pandemia wpływa na ekonomię, wpływa na turystykę.
Ludzie cieszyli się tam, że też byliśmy, że przychodziliśmy do restauracji, że zamawialiśmy coś. Tutaj też zrobiłam sobie pedicure z rybek, znaczy rybki robiły mi pedicure. Też aby wspierać lokalne biznesy, lokalne małe firmy. A to widzimy znowu plażę, wspaniałą, ciepłą wodę i wschody i zachody słońca. I po tygodniu czasu pojechaliśmy już do stolicy, do Palmy, Palma de Mallorca. Bardzo łatwo poruszać się po wyspie, jest dużo autobusów, jeżdżą praktycznie z lotniska do Palmy i później można też pojechać do Palmanova i właściwie wziąć autobus do dowolnego miejsca na wyspie. Także jest to wszystko bardzo dobrze zorganizowane, przygotowane na obsługę turystów, których akurat wtedy było bardzo mało, bardzo niewielu i też niektóre restauracje w trakcie naszego pobytu się zamykały. Ludzie, kelnerzy dostawali właśnie wiadomość, że muszą się zamknąć. Coraz większe restrykcje następowały. Też w wiadomościach bardzo dużo tego było słychać. Nawet prezenterzy wiadomości nosili maski. Tak, a tu już jest nasz malutki pokoik w Palma. I Palma jest to stolica, największe miasto Balearów oraz stolica wyspy Majorka. Jest to jeden z największych ośrodków turystycznych świata, a jej port lotniczy jest jednym z najbardziej ruchliwych w Europie. Funkcjonuje tu także linia metra. Jest także tutaj bardzo popularny port dla statków wycieczkowych. W Palmie jest bardzo piękna zabytkowa katedra, pałac Almudaina. Jest on połączeniem stylów aragońskich i arabskich. I Palma też jest znana z życia nocnego oraz olbrzymiej liczby klubów, barów, restauracji, dyskotek.
Cała Majorka i Palma znajduje się w strefie klimatu subtropikalnego, śródziemnomorskiego. Ma łagodne zimy, ciepłe, częściowo gorące lata. W zimie, tak grudzień, styczeń, luty, średnia temperatura to 15 stopni. No w lecie są temperatury powyżej 30 stopni, głównie najgoręcej jest w lipcu, w sierpniu. My byliśmy w sierpniu, rzeczywiście jest bardzo gorąco. A tutaj widzimy już katedrę. I oficjalnym językiem na Majorce jest hiszpański, a także dialekt majorkiński, który jest jakby dialektem języka katalońskiego. Bardzo ciekawe jest to, że dowiedziałam się, nie wiedziałam o tym, że Fryderyk Chopin przebywał na Majorce w zimie w Valldemossa w latach 1838-39. Podobno zalecił mu przebywanie na Majorce lekarz. I tam właśnie Fryderyk Chopin skomponował kilka swoich dzieł. Mieszkał tam właśnie ze swoją partnerką George Sand i ona też opisała tą zimę w swojej książce Zima na Majorce. Wielu poetów, pisarzy, artystów mieszkało tam i tworzyło. Ale teraz chciałabym Wam opowiedzieć o naszej wycieczce do pięknego miasta Soller. Oczywiście jechaliśmy tam w maskach z moim synem, takim bardzo fajnym, starym pociągiem. I bardzo Wam wszystkim to polecam, aby wybrać się właśnie z Palmy, tym właśnie historycznym pociągiem drewnianym, otwarte okna, wieje właśnie wiatr i podróżujecie przez piękne gaje oliwne, drzewa pomarańczowe tam rosną, różnego rodzaju uprawy. Oglądacie przepiękne widoki, przepiękne widoki roślinności, przejeżdżacie przez pasma górskie, oglądacie malutkie miasteczka, domki, uprawy. Jest to wspaniała podróż. Podróż trwa gdzieś tym pociągiem może godzinę i jedziecie sobie właśnie tym pięknym drewnianym pociągiem. Są też tunele i pociąg jedzie przez tunele. Zatrzymuje się po drodze właśnie w jednym miasteczku i później dalej jedzie do miasta Soller.
I zjeżdża jakby z tych pięknych gór Sierra de Tramontana. A tak, tu widzimy właśnie tunel. Jest bardzo długi, jak gorąco jest podróżując właśnie ciepło, właściwie fajnie, z powiewającym wiatrem, który wpada do pociągu. I tam widzicie już Soller i pociąg jedzie jak gdyby z tego szczytu górskiego, zjeżdża w dół aż do miasta Soller. Tak, i koniecznie, jeśli będziecie na Majorce, pojedźcie z Palmy do Soller historycznym pociągiem Ferrocarril de Soller. Tak, i kiedy już przyjedziecie właśnie do Soller, i to właśnie teraz widzicie, pociąg się zatrzymuje i będziecie mogli sobie zobaczyć miasto Soller. Też jest przepiękna katedra, plac, dużo kawiarni, sklepów. Bardzo piękne miejsce. Ale to nie wszystko, nie koniec jeszcze jazdy bardzo ciekawymi pojazdami. Kiedy nasz drewniany pociąg już przyjedzie na miejsce, będziemy mogli wysiąść i możemy oczywiście najpierw sobie oglądnąć całe miasto, albo od razu możemy się właśnie takim tramwajem Tranvía de Soller można udać się, właśnie tu widać już katedrę, można udać się do portu Soller, jeszcze gdzieś pół godziny mniej więcej się jedzie tym historycznym tramwajem, też drewnianym, bardzo fajnym. Jest to bardzo, bardzo ciekawe. A tutaj widzimy Plac Konstytucji przed katedrą i tramwaj sobie właśnie jedzie ze stacji kolejowej, ma kilka wagonów i jedzie sobie z Soller do portu Soller. To jest Puerto de Soller, Soller po hiszpańsku, albo Puerto de Soller. Właśnie gdzieś tak mniej więcej jeszcze pół godziny jedziemy do tego portu. I to jest naprawdę wspaniały dzień. Znowu widzimy góry, uprawy, domy, przepiękne budynki. No, pogoda jest oczywiście cudowna i wjeżdżamy tutaj sobie do portu.
Jest to taka fajna zatoczka, można sam popływać sobie w ciepłej, wspaniałej wodzie, a wokół tej zatoczki oczywiście jest plaża i różnego rodzaju kawiarenki, sklepiki. My jedliśmy fajną pizzę, przeróżnego rodzaju pizzę mają tak. My sobie akurat wzięliśmy pizzę wegańskie, bo teraz już mają, wszystko mają wegetariańskie albo wegańskie, jak się poprosi. Ale oczywiście też mam bardzo duży wybór ryb, owoców morza i innego rodzaju potraw. No jak już posililiśmy się naszą pizzą, pospacerowaliśmy sobie po uliczkach. Ja uwielbiam spacerować po śródziemnomorskich uliczkach albo uliczkach śródziemnomorskich miasteczek. Uwielbiam to. I pozwiedzaliśmy sobie, pospacerowaliśmy. Bardzo wiele kotów tam jest. Lubimy robić zdjęcia kotom. <laughs> Tak, widzimy już panoramę portu, czyli Puerto de Soller albo Port de Soller. Zależy, w jakim języku mówimy, czy hiszpańskim, czy dialekcie majorkińskim. I tutaj znowu taka niespodzianka, dochodzimy uliczkami do drugiej strony właśnie i widzimy piękny balkon, znowu taras i tam jest z lewej strony wejście do portu. Widać, jak łodzie, jachty wpływają i wypływają z portu. Oczywiście zabudowa tutaj na tych klifach, dużo domków, także hoteli, miejsc noclegowych i te nasze kiciusie śpiące tutaj, bardzo takie kochane, one się tam wygrzewają, śpią w tych donicach. I mamy już takie fajne domeczki, zabudowę śródziemnomorską miasteczek, różnego rodzaju roślinki rosnące, winorośle ozdabiające uliczki, dające cień. Cieszymy się, że mogliśmy w pandemii chociaż gdzieś pojechać. Wszyscy grzecznie nosili maski. To był sierpień, gdzie jeszcze u nas w Polsce to nie widzieliśmy takiej ilości ludzi w maskach, nawet na zewnątrz. Jak pojechaliśmy sobie na polskie morze, to tam nie za bardzo ludzie nosili.
Tutaj był o wiele większy reżim tu w Hiszpanii, taki sanitarny. Do każdego sklepu można było wejść tylko po dezynfekcji rąk i oni to bardzo pilnowali tego. A w Polsce jeszcze wtedy akurat tego nie było, więc my bardzo się dziwiliśmy. Tu widzimy z kolei uliczki już w mieście Soller. Już wróciliśmy do Soller i oglądamy sobie sklepiki z rzemiosłem, z pamiątkami, kawiarenki, sklepiki, ale też było bardzo spokojnie, nie było jakiegoś zatrzęsienia czy tłumu turystów, prawdopodobnie dlatego, że właśnie była pandemia. No i o danej godzinie wraca się na stację kolejową, aby wsiąść do historycznego pociągu Ferrocarril de Soller i wrócić do miasta Palma. A tu już wróciliśmy do Palmy i jeszcze zwiedzamy i szukamy różnych fajnych miejsc do jedzenia. Tu ja sobie jem hummus, tortillę z hummusem, syn je Beyond Burger, taki burger roślinny. A tutaj znowu właściwie już dzień prawie przed wyjazdem. Raz jeszcze poszliśmy na spacer, obejrzeć sobie katedrę, pozwiedzać sobie uliczki, pochodzić, obejrzeć jeszcze plażę. Też byliśmy na plaży w Palmie, no ale plaża w Palmie, no w porównaniu z plażą właśnie w Palmanova, no to jednak nie była aż taka piękna. No było dosyć brudna woda, różnego rodzaju śmieci tam pływały, no ale niemniej jednak dało się popływać. Udało się <laughs> codziennie pływać kilka razy, będąc na Majorce w ciepłej, wspaniałej wodzie. Tak, i tu widzimy już w całej okazałości katedrę La Seu, katedra Majorki i tutaj taka promenada. Ludzie sobie jeżdżą na rowerach, na hulajnogach. Przy plaży jest bardzo fajna właśnie kawiarnia, taki bar, a to jest smoothie bowl, czyli taka fajna miska z koktajlem i różnymi przysmakami, z owocami, z fajną muzyczką. Tak, więc to była nasza ostatnia podróż od tego sierpnia. No nigdzie nie wyjechaliśmy, bo jest pandemia, więc cieszymy się, że chociaż mogliśmy troszkę ciepła i słońca ze sobą wziąć na te wszystkie długie miesiące zimowe.
Okej, do widzenia, Majorko. Adios, do zobaczenia, pa, pa, odlatujemy. Mam nadzieję, że się Wam moje wspomnienia podobały.